Rap, siedzę z Merghanim na fotelu. Nextrela, ty jebany... Tralala, działa, dobra.
Spróbuj sobie.
Co mam zaśpiewać?
Ona mi!
Ona mi dała, dała całe serce, a ja chcę jeszcze więcej. Dobrze? A ja chcę jeszcze więcej. <laughs> Kurwa.
No dobra.
Ja pierdolę. Did David play and it pleased the Lord? But you don't really care for music, do you? When it goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Mój świat przede mną droga, słyszałem, kurwa, ten
Bo ty, bo ty tracisz, bo właśnie na
wybrałem sam. Tak, zawsze genialny, idealny. Muszę być i muszę chcieć. Super luz i już setki bzdur i już to nie ja.
Poczekaj.
Coś pięknego.
Brawa!
Coś pięknego. Może za sto lat plażą szły zakonnice, a słońce w dół wciąż spadało, nie mogąc spać. Mąż tam w świecie za funtem odkładał funt na Toyotę. Jak będę się seplenił, to kurwa nie da się tego bez seplenienia zajebać ogólnie. Nie da się tego bez seplenienia zajebać. Poranek nie mogę spać, muszę grać na chatach z kolegami, pohandlować ciuchami, rozprawić się z pekrami, trudny dzień, T V czeka, czeka, mam na T V narzeka, krzesło po lewej stronie, prawej czeka, T V jest chciałem zrobić piątego godziny, oczy bolą, wyloguję się jak koledzy pozwolą, trzeba się wykazać silną wolą.
Poranek ósma rano, nie mogę spać, bo muszę grać. Na z kolegami, pohandlować dziwkami. Rozprawić się z bakerami, trudny dzień, T V czeka, czeka, mama na T V narzeka. Krzesło po lewej stronie, w razie czego T V w system obronie. Stałem w zasłonie, piąta godzina, oczy bolą. Wyloguję się jak koledzy pozwolą, trzeba się wykazać silną wolą.
Level i skill B dziesięć godzin na kompie to naprawdę nic, bo jestem zahartowany, nagrany jestem typ czy czekaj.
Level i skill dziesięć godzin na kompie, to naprawdę nic, bo jestem zahartowany, nagrany. Jestem T V pojebany, laski obstawiam na drugi plan, bo dziewczynę w T V mam. E, w piłkę pograć nie, bo czas marnuje się, tym samym koledzy w szkole są jak
Poczekamy na refren, bo tu kurwa będzie afera. To Build a Home, znasz to? To ty masz dobry, ale nie, ja tego nie śpiewam nawet, od razu ci mówię.
Co to jest? A co to jest?
Nie znasz tego? Piękna to jest piosenka, ale to nie. Dawaj Jolkę.
To?
No kurwa. Nie znasz tego? Tylko daj mi tekst, bo ja nie znam całego. Albo spróbuję bez. Jolka, Jolka, pamiętasz lato ze snów, gdy pisałaś tak mi źle? Ona mi dała, dała całe serce, a ja chcę jeszcze więcej, a ja chcę jeszcze więcej. Ona mi dała, dała całe serce, a ja chcę jeszcze więcej, a ja chcę jeszcze więcej. Ja pierdolę. See, I lose control.
Kurwa. Ale jak wjeżdża się kara jest rozpierdol.
Ja pierdolę, to jest...
Pierdol to.
O kurwa.
Dobra.
Damn, son, where'd you find this? Welcome to the Crack House.
I nawet kiedy będę sam, nie zmienię się, to nie mój świat. Przede mną droga, którą znam, którą ja wybrałem sam. Tak, zawsze genialny, idealny, muszę być i muszę chcieć. Super luz i już setki bzdur i już to nie ja.
Mm. Pam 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 baram, pam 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 baram, bam bam mm, Pam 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 taram taram nam tam tam nam naram, tam nam hallelujah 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 hallelujah.
I nawet kiedy będę sam, nie zmienię się, to nie mój świat.
Ej, to jest pojebane w chuj.
Przede mną droga, którą znam, którą ja wybrałem sam.
Nie wiem, po chuj oni tyle wpierdolili miejsc.
Lecz mam czasu, żeby znowu się pojednać. Ramię w ramię, nawzajem siebie wspierać. Rodzimy się, by żyć, żyjemy, by umierać. Aniele śmierci, proszę powiedz mi, czemu w stosunku do nas jesteś obojętny. Najlepsze są dla ciebie młode ofiary.
Nigdy nic ci nie zrobiła.
Traktujesz je jak psy. Zobacz, ile miłości w każdym
człowieku. Nie jeden by chciał przeżyć choć pół wieku. Nie jednemu od wielu lat najbliższych ziomów brak. Ciężko pogodzić się z tym, ale mimo tego ja i tak
jestem tego pewny. Przede mną... O kurwa, replay, kurwa, bo jest afera, jest afera.
Spokojnie, spokojnie.
To nie mój świat. Przede mną...
Teddy Swims.
Nie no, kurwa, tam była afera
Właśnie jest dobrze, bo on kurwa wchodzi idealnie w tonację.
Lose, lose control.
<laughs>
Ja pierdolę.
Teddy Swims. Rozpierdol.
Ale tam dużo było tych voice cracków. Ona mi dała, dała całe serce, a ja chcę. Hallelujah, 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 hallelujah.
Casti kurwa wiedzie.
Lose control.
Kurwa, ale jak wjeżdża
The morning rain clouds off my window, and I can see it all. And even if I couldn't, it all be great. But the picture on my wall, it reminds me that it's not so bad, it's not so bad. My tea's gone cold, I wondering why. But out of bed at all, the morning rain clouds.